O, ci łowią ryby.
Łowi ryby. O.
Pomogę wam. Dzień dobry, proszę panie, co tam? Jak tam rybki biorą?
Castillo, Diego, they all need to go.
Okej. Oj, biorą. Czuję śledzia.
El Presidente is a mass murderer. We need justice.
A, no prezydent wiem, no. Widziałem. Gnida jedna. To do, dobre łowisko tutaj.
Lecimy z nim.
Ja tu między paniami stoję. No, czuć rybę, czuć. Kurczę, coś nie idzie mi ten, ta randka. Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Jeśli spodoba wam się film, proszę o łapkę w górę i komentarz, to na bank wrzucę kolejną część. Ogólnie to grałem z ziomkiem, oj, tam się dopiero działo. Zapraszam. Ej, no ale
Poliłem.
Is the key to rebuild paradise.
filmiki mają ładną grafikę, no. Szkoda, że potem gra się odpala.
Our paradise comes.
<laughs>
This our enemies will never understand.
Jak on mnie za... zauważył mnie, kurde stary. Już, <laughs> ja już leżę w ogóle.
Ekwipunek.
Dobra, ja już miałem po cichu, ale nie wyszło. Standardowo. O, ale żyję.
I po cichu. Trójeczka zabita.
Dało ci się wszystkich po cichu zabić?
O. Spódnia amunicji.
Znaczy, może jak będziemy razem grali, to może być śmiesznie, nie?
Siema Klara. Jak twoja stara?
Tak od razu po rodzicach, nie? Na przywitanie.
You're an orphan, see? Funny how friends can be closer than family.
O, mi powiedziała, że jestem sierotą, nie? No i tyle było z gadki.
Remember?
I need you to get a thing for me.
A, czyli po użyciu stołu.
Muszę się coś dla mnie ukraść.
Here you ask.
Tak, nie, po użyciu stołu jest misja i po tej misji już będziemy mogli grać razem. tysiąc dwieście metrów! Dajcie jakiś pojazd. Co to jest? O. Koń. Dawaj na konia.
Go. I haven't ridden a horse since basic training.
No i na koniu to można jechać. O, tutaj można walczyć. Stary, ja koniem znak rozwaliłem. Pewnie są jakieś nie kryształy. To jest jednorożec stary w ogóle. Zebra. <laughs> Zebra. Jednorożec. El Unicorno, stary.
Parachute I gave you could come in handy here. Just don't drop into the middle of the fort, okay?
No nie wyszedł mi ten lot.
Ale mi gada, nie wyląduj w samym środku, ani, ani do bramy nie doleciałem. Myślałem, że my go mamy zabić, kurczę. Nie zabijaj, co? No i to się, i się zaczyna Far Cry.
If I could change anything, it would be Lita.
I tu jeszcze masz plecak e, z rakietami na plecach.
Aha, bo ja filmiku, filmiku nie oglądałem.
Lita was a better person than I could ever be. She loved
Nie! O bella ciao, bella ciao, bella ciao.
Trudne sprawy. Nie mogę.
Ja już mi się to naładowało, stary.
Też.
Ale to ładnie, ale to ładnie kosi. Co się tu dzieje? Pies się zbugował.
Wiem, widziałem jak przepchnął.
Dokonaj sabotażu. Aha, my musimy tą plantację spalić. Co ty zrobiłeś? Czemu? Czemu? Ja wychodzę z mapy, a koń pada, wszystko się pali. <laughs> Konia. Pojechalibyśmy na koniu, ale...
I hope you can see the smoke from where
Czemu, czemu krokodyl płonie, stary? Mięso jaguara, o.
Nie, no, nie jadłem jeszcze. Może burger będzie dobry.
<laughs> Może być.
To dziczyzna.
I ten koń jest O P, nie? Prawie pod mapą byłem przed chwilą. Stary, ty widziałeś tą mapę, jak ona wygląda? Oddaliłeś ją sobie maksymalnie? I ja nie mogę, stary. Ja sobie myślałem, ja sobie myślałem, że,
Że to jest cała wyspa.
że to jest nasz świat. A tutaj, stary, w ogóle tu na, na północy jest jakieś, to są takie duże miasta w ogóle, jakiś inny teren jest.
To jest...
Esperanza.
Chłopie, przecież to jest grania na sto godzin.
Przepraszam. Oj, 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 ty.
Zdrowie.
Chyba jeszcze mam, ta mam. Mięso, hel, hemul, hemu, co? Czego? I czemu tu nie ma podanej wagi? O kurde. Jak ogłuszenie to działa? Oni w ogóle stoją w miejscu, się nie, nie ruszają się. O ty! <laughs> Ja podchodzę, bo tu beczka z benzyną, chciałem polutować benzynę, a... <laughs>
Telewizor się zepsuł.
No, na pewno.
Na pewno tak było. Poważnie. W tej grze można się...
Zestaw Heisenberga.
Widziałeś ten zestaw wataszki?
Los Pollos Hermanos.
W zestawach widziałeś ten <laughs> wataszka?
Co?
Poważnie tu jest zestaw tego? S R sześć? A jest, no.
Jest. Zestaw War Dogs.
Caveira. Nie wytrzymam, stary, psychicznie. Ale nie, nie mówię, oni nigdy nie byli poważni. Tu Assassina też można się... <laughs> Można koguta ubrać. Ku, kurzy gigolo. <laughs> Stary. Podgląd, ja to chcę zobaczyć.
Okay. You're safe now. So you're Clara's hero, huh?
I'm no hero.
O, ci łowią ryby.
Łowi ryby. O.
Pomogę wam. Dzień dobry, proszę panie, co tam? Jak tam rybki ubiorą?
Castillo, Diego, they all need to go.
Okej. Oj, biorą. Czuję śledzia.
El Presidente is a mass murderer. We need justice.
A, no prezydent wiem, no. Widziałem. Gnida jedna.
Lecimy z nim.
Do, dobre łowisko tutaj. Ja tu między paniami stoję. No, czuć rybę, czuć. Kurczę, coś nie idzie mi ten, ta randka.